Witam w pierwszym oficjalnym odcinku SGSM Foreigner, nowej serii, której będę omawiał teleturnieje, które nigdy do Polski nie przyszły. Na pierwszy ogień postanowiłem wziąć teleturniej Press Your Luck, nadawany na antenie CBS w latach 1983-1986. Powstało 758 odcinków. Wszystkie z nich prowadził ten pan, Peter Tomarken. Na czym polegała ta gra? Gra była w sumie dosyć prosta. Należało przede wszystkim nie trafić w tego diabełka, ale o tym za chwilę. Pierwsza część gry to pytania. Prowadzący zadawał 4 pytania. Ten, kto pierwszy się zgłosił, odpowiadał. Następnie prowadzący odczytywał 3 możliwe warianty odpowiedzi. Pozostali zawodnicy, którzy się nie zgłosili, mieli szansę wskazać ich zdaniem prawidłową odpowiedź. Jeżeli zawodnik, który pierwszy się zgłosił przed przeczytaniem odpowiedzi, odpowiedział prawidłowo, wtedy otrzymywał 3 możliwości losowania, tak zwane spiny. Będę na to mówił spiny. 3 spiny. Natomiast jeżeli po przeczytaniu odpowiedzi dwójka pozostałych zawodników również wskazała prawidłową odpowiedź, ci otrzymywali po jednym spinie. Natomiast jeżeli w ciągu 5 sekund nikt się nie zgłosił, wtedy prowadzący automatycznie odczytał 3 warianty odpowiedzi i każdy z zawodników mógł dostać już maksymalnie jednego spina. Jeżeli zawodnik się zgłosił i nie odpowiedział dobrze, traktowano to jak brak zgłoszenia. I tak były 4 pytania i zawodnicy nazbierali sobie ilość spinów na tym żółtym kwadracie. Bo czerwony kwadrat to były takie dane spiny przejęte od poprzedniego zawodnika, który bał się, że straci pieniądze. Ale jak można było zarobić pieniądze lub też je stracić? Bardzo prosto. Po etapie pytań była przerwa reklamowa, a następnie było losowanie. Zawodnicy poprzez wciśnięcie przyciska losowali jeden z tych 18 kwadratów, a mianowicie jego wartość. Na każdym z kwadratów były 3 różne pola. Te pola się zmieniały, tak samo jak to światełko przeskakiwało z kwadratu na kwadrat. Jak to robiło, o tym za chwilę. Wciśnięcie przycisku powodowało zatrzymanie tego światła i zatrzymanie losowania ogólnie. Obrazki przestały się zmieniać, a kwadrat stanął w jednym miejscu. I wartość tego kwadrata trafiała na konto zawodników. Zawodnik, który bał się, że natrzaskał już pieniędzy sporo, a bał się, że je straci, mógł przekazać swoje spiny jednemu z sąsiadów. I ten zawodnik musiał te spiny wykorzystać. Wtedy mógł oddać swoje już posiadane właśnie na konto tego zawodnika.
Oczywiście to było dawane nie z dobroci, ale dlatego, żeby przeciwnik stracił pieniądze. A jak mógł je stracić? Bardzo prosto. Tu mamy takiego diabełka o nazwie whammy. Ten diabełek powodował, że zawodnik tracił wszystkie swoje pieniądze. Wyskakiwał na ekranie taki animowany diabełek i kasował wszystkie pieniądze. Zawodnik w czasie całej gry mógł maksymalnie 3 whammy, bez żadnej konsekwencji wylosować 3 razy tego diabełka. Jeżeli wylosował czwarty raz diabełka whammy, wtedy niestety odpadał z gry bezpowrotnie. Co jeszcze? Należy powiedzieć, że oprócz pieniędzy na tej tablicy były również nagrody. Na przykład tutaj mamy taki symbol nagrody. Mamy również dodatkowe spiny, plus one spin. I jeszcze różne pola typu przeskok o dwa pola, tak zwany skasowanie jednego whammy, jednego diabełka. No i tak zawodnicy w każdym odcinku wygrywali po 30-40 tysięcy dolarów. Maksymalnie można było wystąpić tyle razy, aż się nie nabiło 75 tysięcy dolarów nagrody. Oczywiście to wcześniej to się wahało, przez rok to się wahało. Początkowo gracz mógł grać 5 odcinków pod rząd, potem aż dopóki nie zdobędzie 25 tysięcy, potem 50 tysięcy, aż w końcu w roku 1984 ta granica górna została podniesiona do 75 tysięcy dolarów. No i należy powiedzieć, że nagrody i pieniądze zachowywał tylko ten zawodnik, który wygrał cały odcinek, a wygrał ten, kto miał ich najwięcej. Takim najbardziej znanym graczem był w roku 1985 Michael Larson, ponieważ jeżeli zawodnicy przez jeden odcinek wygrywali 30-40 tysięcy dolarów, on wygrał 110 237 dolarów w gotówce i w nagrodach. Jego gra trwała dwa odcinki. Rozpoczęła się w piątek, a zakończyła się w poniedziałek. Ponieważ Press Your Luck, podobnie jak większość teleturniejów w telewizji amerykańskiej, była nadawana 5 razy w tygodniu, od poniedziałku do piątku. Należy dodać, że Michaela Larsona uznano za oszusta i początkowo pieniędzy nie chciano mu wypłacić, ale potem sprawa ucichła i Larson otrzymał swoją nagrodę. A jak to zrobił? Po prostu nagrywał na taśmę wszystkie odcinki Press Your Luck. I w końcu oglądał je klatka po klatce, aż w końcu doszedł do tego, jak działa ta tablica. Mamy 18 kwadratów, no i jak to przeskakuje? Z jedynki przeskakuje na dziewiątkę, z dziewiątki na czwórkę, Potem jeszcze raz, bo to coś mi się... No 1, 9, 2, 4, 2 na 12, no coś w tym stylu. No, z dwunastki na jedynkę, z jedynki na dziewiątkę, z dwójki na dwunastkę, z dziewiątki na czwórkę. I jeszcze jedna rzecz. Wykrył, że czwórka i ósemka to kwadraty, gdzie nie ma diabełka. Czyli te kwadraty były bezpieczne. A co się kryło pod tymi kwadratami? Pod czwórką 3000 plus spin, 4000 plus spin i 5000 plus spin. Natomiast pod ósemką mieliśmy 500, 750 i 1000 dolarów. Wszystko plus jeden spin. Tak to wyglądało, tak to się zmieniało na tablicy. Tutaj mamy na przykład pod jedynką 1750 dolarów, 2250 dolarów i diabełka. Pod dwójką na przykład 500 dolarów, 1250 dolarów i nagrodę. I tak dalej. Należy jeszcze dodać, i tak wygrał, i tak Michael Larson pobił rekord tego programu. Należy jeszcze dodać, że Press Your Luck to jest unowocześniona wersja teleturnieju z lat 70. The Second Chance. Ale o tym programie to już zrobię oddzielny odcinek, o ile ten uzyska jaką taką oglądalność. Poza tym trzeba jeszcze dodać, że teleturniej Press Your Luck został sprzedany do kilku krajów świata, między innymi do Niemiec, do Tajwanu i do Turcji. No i to wszystko na razie o tym programie. Dziękuję Wam za uwagę. Oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę. Do zobaczenia!